Dzień dobry, Chełmisiu. Zmierzamy teraz do schronu, który znajduje się w budynku, tak zwanym gmachu. Dawnym, dawnej siedzibie Urzędu Wojewódzkiego, Województwa Chełmskiego Chełma. Zapraszam Cię, Chełmisiu, bardzo do zwiedzenia naszego schronu.
Ja tutaj mam trochę problem ze względu na gabaryty.
Proszę uważaj, Chełmisiu, na głowę, bo szkoda takiej ładnej głowy. Znajdujemy się w pomieszczeniu łączności. To miejsce było przeznaczone dla szefa obrony cywilnej województwa, wojewody chełmskiego, który tu pracował, kierował całą akcją ratowniczą na terenie naszego województwa. Oczywiście wojewoda miał do dyspozycji dyrektorów wydziału, służby, które współpracowały, mianowicie policja czy milicja w tamtych czasach, straż pożarna, pogotowie. To radiostacja służyła do łączności z samolotem, który myśmy na tamte czasy wynajmowali z aeroklubu z Zamościa, który latał na naszym tutaj obszarze i obserwował, co widzi z lotu ptaka. Była ta wiadomość jego przekazywana do tego schronu, telefon, ten czerwony bezpośrednio była łączność z Warszawą, natomiast ten był bezpośrednio z wojewodą.
Halo? Ile tego miodu będzie? Skąd? Dobra, oznaczamy. Włodawa, Cyców, Krasnystaw i to na Chełma. Okej, w porządku. Przekażę mamie. Co to są za konsolety, co to są za miejsca?
Z tego pomieszczenia, co było na tamte czasy jedno z najnowocześniejszych systemów włączania syren alarmowych. I tutaj proszę, Chełmisiu, spójrz, te czerwone światełka oznaczają i do dnia dzisiejszego, gdzie zamieszczone są syreny alarmowe.
Mhm. Mhm.
Z tego pomieszczenia drogą radiową, jak wspomniałem wcześniej, na tamte czasy to było nowoczesne urządzenie, mogliśmy włączyć jednocześnie wszystkie syreny, które widzimy na tej mapie koloru czerwonego. I pojedynczo. Te syreny działają do dzisiaj, może nie w tej ilości, bo czas zrobił swoje, część budynków nie ma, część nie ma takiej potrzeby. W tym schronie odbywało się zazwyczaj, odbywały się ćwiczenia co miesiąc, jednorazowo, żeby czuć się tu swobodnie, żeby jeden drugiemu nie przeszkadzał, było około dwunastu do osiemnastu osób.
W porządku. To mniej więcej tak naprawdę osiem, ośmiu misi?
Załóżmy ośmiu misi. Niech tak będzie.
Okej, w porządku. Dobrze, w porządku.
Mam nadzieję, że się nikt nie obrazi, że tak nazwałem członków tej formacji obrony cywilnej. W takim większym zagrożeniu na pewno by was weszło tam dziesięć razy tyle ze strachu. No. Tyle mogę powiedzieć, bo były tutaj czasy różne, by myśmy to traktowali jako poważne ćwiczenia, bo to się odbywały ćwiczenia, także każdy miał swoje zadania i staraliśmy się wykonywać je naprawdę dobrze, bo byliśmy oceniani przez Warszawę jako województwo na czele z wojewodą, także, a muszę powiedzieć, że y, zajmowaliśmy dobre miejsca w, na ówczesnym województwie. Jako województwo byliśmy w czołowych miejscach w Polsce. Na zewnątrz, w wyjściu awaryjnym jest czerpnia powietrza. Zasysane jest powietrze, oczywiście skażone z zewnątrz, oczyszczane w tych filtrach. Po oczyszczeniu napędzane mechanicznie lub elektrycznie, w zależności jakie, jakie będą warunki, i czyste powietrze już się rozchodzi tymi kanałami po całym schronie.
Już tak od razu świeżej.
Tak, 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 świeży tu zawsze tu stał taki jeden, który miał trochę siły albo podpadł u szefa, także tak, w ramach kary tutaj można, można tutaj, który tam z urzędników by albo podbudował się fizycznie, albo za karę, żeby to oczyścił powietrze w schronie.
A no właśnie, w ramach kary tak naprawdę. Do dzisiaj można w ramach kary tak naprawdę. Czyli można powiedzieć, że urzędnicy mają jeszcze siłownię przy okazji.
Mają siłownię i darmową, także tutaj zapraszam. Oczywiście zostało jeszcze część sprzętu, który służył nam do wykrywania skażeń, do wykrywania różnych promieniotwórczych środków. Nawet proszę tutaj do przykładu właśnie taki tak zwany zestaw Tretiakowa, który służył do obliczania prędkości wiatru, bardzo prosty w montowaniu siły wiatru i kierunku. Mogliśmy w bardzo szybki, prosty sposób ustalić,
Na przykład gdzie skażenie zmierza, tak?
w którym kierunku i w jakim czasie yy, będzie skażenie, przykładowo nad Jeziorem Białym.
Nie rozumiem, że wtedy po prostu na przykład syreny alarmowe były uruchamiane w danym regionie, jak wiedzieliśmy mniej więcej, w którym kierunku wieje wiatr i tak dalej.
Tak, syreny były alarmowe, odpowiednie sygnały świadczyły o tym, jakie to jest zagrożenie, czy lotnicze, czy skażenie, czy inne. Trzeba było tylko uważnie odsłuchać i stosować się do zaleceń. Określają to instrukcje, zresztą w tamtych czasach było dużo tych ogłoszeń, było dużo wiadomości na temat obrony cywilnej, informacji. Gdyby zawyły syreny dzisiaj w Chełmie, to każdy by myślał, że to jest jakieś święto albo, albo jakaś impreza, a nikt by nie pomyślał nawet, że o zagrożeniu z zewnątrz. Chełmisiu, no, jesteś pierwszym, który tu zagościł w naszym schronie, za to bardzo dziękuję. Bardzo Cię o to prosił o wpisanie się do księgi. Jest to księga, kronika prowadzona przez świętej pamięci Wiesława Kawerskiego.
Naprawdę warta obejrzenia, wkładał to dużo pracy i zaangażowania. I w tej księdze znajduje się przy cały od początku województwa do końca województwa wszystkie szkolenia, wszystkie ćwiczenia, wszystkie ważniejsze wydarzenia, które się działy w naszym województwie i nie tylko, i w Polsce, i na świecie. I to znajduje się w tej kronice.
Rozumiem, że będę pierwszym misiem, który wpisze się do tej listy.
Jako Chełmiś, tak, bo musimy się pochwalić drugą kroniką już tą dzisiejszych czasów, począwszy od młodzieży szkolnej po różne osobistości znane z naszego miasta, z naszego województwa i nawet muszę się pochwalić, że i z Polski. Ze schronu jest wyjście awaryjne, które co prawda niewysokie, ale bardzo szybko się ludzie przemieszczają. Sprawdzone wystarczająco, żeby uciec z budynku. Jest to właśnie,
No.
proszę bardzo, zobacz.
Dobra. To ja sprawdzę w takim razie, czy ja w ogóle się zmieszczę.
Z, przynajmniej twoja głowa powinna wejść.
Ech. No nie wiem, mi się wydaje, że nie było to projektowane dla misi.
No raczej nie.
Jakiś myśliwy mnie goni. Ja wbiegam do tego budynku, zamykam się, a potem ewentualnie, jak już mają dobrą szlifierkę albo jakiś inny dobry sprzęt, słyszę, że się dobierają, to wtedy myk! <laughs> Na razie myśliwi.